Na początku maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku w małym syberyjskim miasteczku Ust-Ilimsk, położonym w obwodzie irkuckim nad brzegiem rzeki Angary, miało miejsce wydarzenie, które wstrząsnęło całym regionem. Tego dnia dwaj piątoklasiści, Wowa i Sierż, postanowili opuścić lekcję. Wędrowali w pobliżu elektrowni wodnej w Ust-Ilimsku, wygłupiali się, rzucali kamieniami do wody, śmiali się, czując się beztrosko. Zupełnie przypadkowo chłopcy natknęli się na starą, porośniętą chwastami budkę transformatorową, dawno wycofaną z eksploatacji. Ciekawość przeważyła nad strachem. Chłopcy postanowili zajrzeć do środka. Ale gdy tylko weszli, zamarli w miejscu. Przed nimi, na betonowej podłodze, leżało okaleczone ciało bez spodni i bez głowy. Zapach żelaza, lepkie ślady krwi, owady krzątające się wokół, wszystko to na zawsze zapadło im w pamięć. Z krzykiem wybiegli z budki i rzucili się wołać przechodniów, płacząc i jąkając się z przerażenia. Po kilku minutach na miejsce przybył patrol, a wkrótce potem kryminaliści. Oględziny ujawniły przerażający obraz. Na podłodze było tyle krwi, że jeden z ekspertów oszacował jej ilość na co najmniej dziesięć litrów. Dla porównania, ciało dorosłego człowieka zawiera około pięć i pół litra krwi, co oznacza, że zginęła tu nie jedna, a co najmniej dwie osoby. Ale gdzie jest drugie ciało? Ślady na betonie wskazywały, że ciało było ciągnięte, a na ścianach widoczne były plamy pozostawione przez silne uderzenia. Odpowiedź pojawiła się dopiero dwa dni później. Na poboczu wiejskiej drogi, około stu dwudziestu kilometrów od Ust-Ilimska, przechodnie natknęli się na kolejne ciało, również bez spodni i bez głowy. Podobny styl działania nie pozostawiał wątpliwości. Działał ten sam morderca. Dla śledczych stało się oczywiste, że przestępca był nie tylko okrutny, ale także zimny i wyrachowany. Z góry przemyślał, jak utrudnić identyfikację swoich ofiar. Bez głowy identyfikacja człowieka jest niezwykle trudna, zwłaszcza jeśli nie ma dokumentów ani świadków. Takie sprawy często kończą się wiszącymi sprawami. Dosłownie dzień po odkryciu drugiego ciała na funkcjonariuszy czekała nowa, nie mniej złowroga niespodzianka. W pobliżu trasy Brack-Tulun, w gęstym lesie, wśród wilgotnej trawy i zeszłorocznych liści, znaleziono trzecie ciało. Sytuacja powtórzyła się. Ciało bez spodni, okaleczone, ze śladami przemocy, ale tym razem z głową. Wydawało się, że morderca celowo ją zostawił, jakby chciał zmylić śledztwo lub rzucić wyzwanie policji. Eksperci, po dokładnym zbadaniu szczątków, doszli do zaskakującego wniosku. Wszystkie trzy ofiary łączyło jedno. Usunięto im napletek, czyli zostały obrzezane. Sugerowało to, że wszystkie ofiary były muzułmanami. Śledztwo znalazło się w impasie. Nie zachowały się żadne dokumenty, rzeczy osobiste ani nawet ubrania, które pozwoliłyby zidentyfikować ofiary.
Jedno było jasne, pochodzili oni z Azji Środkowej. Aby spróbować ustalić ich tożsamość, kierownictwo grupy śledczej postanowiło wysłać jednego z najlepszych funkcjonariuszy, Rejsa Mazitowa, do Kazachstanu. Detektyw ten cechował się niezwykłą wytrwałością i talentem przekonywania, dlatego to właśnie jemu powierzono zadanie odnalezienia krewnych ofiar. W Ałma-Acie Mazitow zaczął od najbardziej oczywistego. Odwiedził wszystkie lokalne posterunki policji, sprawdził listy osób zaginionych, porównał daty, opisy, wiek, budowę ciała, ale bezskutecznie. W żadnym archiwum nie było osób pasujących do opisu znalezionych zwłok. Nie chcąc się poddać, Rajs udał się dalej, do Taszkentu, stolicy Uzbekistanu. Tam ponownie odwiedził dziesiątki gabinetów, osobiście rozmawiał z szefami wydziałów, sprawdzał rejestry, ale i tutaj czekała go całkowita porażka. Nikt nie wiedział nic o zaginionych mężczyznach z Azji Środkowej, którzy zniknęli wiosną tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Zdając sobie sprawę, że oficjalne drogi zostały wyczerpane, Mazitow zdecydował się na ostateczny krok. Zabierając ze sobą zdjęcia znalezionych ciał i głów, które, nawiasem mówiąc, zostały później znalezione w różnych miejscach, w lesie, nad rzeką, w pobliżu bazy budowlanej, udał się na targ w Taszkencie. Dzień po dniu pokazywał przechodniom i handlarzom te przerażające zdjęcia, mając nadzieję, że przynajmniej ktoś rozpozna swojego krewnego lub sąsiada. Ludzie reagowali różnie. Niektórzy odwracali wzrok, inni krzyżowali się, jeszcze inni wyrażali współczucie, ale nikt nie był w stanie powiedzieć nic konkretnego. Mazitow był już na skraju rozpaczy. Po kilku nieprzespanych nocach i dziesiątkach bezowocnych rozmów zamierzał wracać do domu. Jednak w momencie, gdy zmierzał już na dworzec, podszedł do niego starszy mężczyzna w znoszonym płaszczu. Jego głos drżał, ale w oczach widać było pewność siebie. Wiem, kim są ci ludzie, powiedział cicho. Proszę pójść ze mną. Pokażę panu dom ich dziadka. W ten sposób śledczy znalazł się na obrzeżach Taszkentu, w małym domku otoczonym drzewami morelowymi. Gospodarz nazywał się Mangan. Okazał się weteranem Wielkiej Wojny Ojczyźnianej, siwy, chudy, z twarzą pokrytą zmarszczkami. Kiedy Rajs pokazał mu zdjęcia zabitych, starzec długo milczał. Ręce mu drżały, a oczy wypełniły się łzami. Następnie otarł twarz i cicho powiedział: To mój bratanek, Kuzebaew Kadi, a obok niego moi wnukowie, Mójbinow Uredwin i Mójbinow Dżalel. Weteran Mangan, wciąż trzymając się drżącymi rękami krawędzi stołu, opowiedział, że zmarli byli cichymi, skromnymi i pracowitymi ludźmi. Jego bratanek, Kuzebaew Kadyj, pracował na budowie, a wnukowie Mójbinow Uredwin i Dżalał pomagali mu, dorabiając na różnych obiektach w systemie zmianowym. Wszyscy trzej żyli uczciwie, unikali konfliktów i oszczędzali każdą kopiejkę, marząc o tym, aby w końcu kupić własny samochód, starą Wołgę lub przynajmniej Moskwicz.
Dla nich nie był to tylko środek transportu, ale symbol sukcesu, cel, do którego dążyli przez wiele lat, pracując w zimnych warunkach syberyjskich, z dala od domu i rodziny. Na początku maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku, kiedy w końcu udało się zebrać potrzebną kwotę, mężczyźni postanowili wyruszyć do Irkucka. Zabrali ze sobą czternaście tysięcy rubli. W tamtych czasach była to kolosalna suma, za którą można było kupić nie tylko samochód, ale i mały dom na wsi. Jednak strach przed rabunkiem skłonił ich do wymyślenia specyficznego sposobu ochrony. Pieniądze podzielili na trzy części i wszyli w swoją bieliznę, bezpośrednio w podszewkę majtek. Każdy był odpowiedzialny za swoją część i, jak wykazało śledztwo, właśnie to działanie przesądziło o ich tragicznej śmierci. Kiedy Mazitów to usłyszał, wiele stało się jasne. Teraz stało się jasne, dlaczego wszystkie znalezione ciała były bez spodni. Najwyraźniej morderca przeszukiwał ofiary, wiedząc, że gdzieś na nich ukryte są pieniądze. Nie tylko zabił, działał metodycznie, z wyrachowaniem, nie pozostawiając świadków i dokładnie sprawdzając ciała w poszukiwaniu ukrytych banknotów. Weteran, po ponownym obejrzeniu zdjęć, długo milczał, a potem odwrócił się do ściany. W powietrzu zawisła cisza, przerywana tylko jego ciężkim oddechem. Na tym rozmowa się zakończyła. Ale Mazitów, doświadczony detektyw, rozumiał, że prawda jest gdzieś blisko. Aby zrozumieć wszystkie szczegóły, zaczął wypytywać krewnych starca, kto jeszcze znał ofiary, z kim się spotykali, kto mógł im zazdrościć lub grozić. I tu w końcu miał szczęście. Wśród krewnych Mangane znalazł się funkcjonariusz milicji, starszy porucznik. Najpierw kręcił się niespokojnie, odwracał wzrok, ale potem, upewniwszy się, że może zaufać Mazitowowi, przyznał się, Mangan już dawno miał podejrzanego. Starzec był przekonany, że zna mordercę swojego siostrzeńca i wnuków i zamierzał sam dokonać zemsty krwi, zgodnie z tradycją. Mazitów poprosił o podanie nazwiska podejrzanego, a starszy oficer cicho wypowiedział: Karbanow. Nie zwlekając ani chwili, Rajs udał się do domu Karbanowa, który mieszkał na obrzeżach Taszkentu, w starej dzielnicy z wąskimi uliczkami i ogrodzeniami z cegły. Detektyw spodziewał się zobaczyć dużego, niebezpiecznego mężczyznę, doświadczonego przestępcę o okrutnym spojrzeniu. Jednak drzwi otworzył chudy, blady chłopak o czujnym spojrzeniu. To był Karbanow. Nie zaprzeczył, że rzeczywiście spotkał się z ofiarami, widział ich na targu w Irkucku, gdzie zamierzali kupić samochód. Ale wraz z nimi był jeszcze jeden mężczyzna, wysoki, krzepki, z brodą.
Po tym spotkaniu Karbanow, według jego słów, więcej ich nie widział. Mazitow wysłuchał go uważnie, zapisując każde słowo. Na pierwszy rzut oka chłopak nie sprawiał wrażenia mordercy, ale jego zachowanie budziło niepokój i zmuszało do zachowania czujności. Tak czy inaczej, to właśnie interwencja Rejse uratowała Karbanowowi życie, przecież Mangan, kierowany bólem i pragnieniem zemsty, już szykował się do krwawego odwetu. Była to pierwsza i prawdopodobnie jedyna dobra wiadomość w całym śledztwie. Ale radość nie trwała długo. Już po kilku tygodniach w obwodzie woroneżskim doszło do nowej tragedii. W jeden z ciepłych czerwcowych dni grupa młodych ludzi wybrała się do lasu na piknik. Rozbili namioty, rozpalili ognisko, wyjęli jedzenie i wesoło się śmiali. Kiedy dziewczyny odeszły, aby załatwić swoje potrzeby, chłopcy poszli zbierać drewno w pobliżu. Jednak nie minęło nawet pięć minut, gdy ich wesołe głosy przerwał dziki krzyk, rozpaczliwy, przenikliwy, pełen przerażenia. Rzucając się w kierunku dźwięku, młodzieńcy podbiegli do skraju lasu i zastali straszny widok. Na ziemi, wśród gęstej trawy i powalonych gałęzi, leżały ciała. Tym razem głowy i ubrania pozostały na miejscu, co pozwoliło funkcjonariuszom szybko ustalić tożsamość zabitych. Byli to mieszkańcy Turkmenistanu Żil Fildej, Kerimow Jakbej i Khudojarow, trzej zwykli robotnicy, którzy przyjechali na północ, aby zarobić pieniądze i spełnić swoje marzenie kupić samochód. Ich los okazał się taki sam, jak los zmarłych Uzbeków. Te same ślady przemocy, te same okoliczności śmierci, ten sam brak jakiegokolwiek oczywistego motywu, z wyjątkiem jednego chciwości mordercy. Zaledwie kilka dni później w Kazachstanie, niedaleko Dżambul, nadeszła nowa wiadomość, kolejne podwójne morderstwo. I znowu mężczyźni z Azji Środkowej, którzy, jak się później okazało, również jechali kupić żigulają. Stało się oczywiste, że mamy do czynienia z serią przestępstw związanych nie tylko z rabunkiem, ale z dokładnie przemyślanym systemem działania. W sumie osiem ofiar. Osiem mężczyzn, z których każdy marzył o samochodzie i przewoził ze sobą dużą sumę gotówki. Zbieg okoliczności został wykluczony. Z każdym dniem śledztwo coraz bardziej utwierdzało się w przekonaniu, że jest to ten sam morderca, przemieszczający się po regionach, wybierający migrantów, wiedzący, jak działać, aby zmylić śledztwo. W międzyczasie Karbanow, na którego początkowo padło główne podejrzenie, pozostawał pod ochroną milicji. W rzeczywistości jego życie uratowała tylko interwencja Rejse Mazitowa, ponieważ w przeciwnym razie stary Mangan już dawno dokonałby krwawej zemsty.
Podczas gdy śledczy nadal poszukiwali nowych tropów, w obwodzie irkuckim, w mieście Ust-Ilimsk, do komisariatu milicji z Taszkentu dotarła długo oczekiwana fotorobota podejrzanego. Kiedy kapitan milicji Nikołaj Jegorow wziął do ręki kopertę i otworzył zdjęcie, poczuł się, jakby poraził go prąd. Na pożółkłym zdjęciu widniał człowiek, którego znał od wielu lat. A dokładniej jego bliski przyjaciel, z którym niejednokrotnie pili razem, polowali, dzielili się historiami z życia. Był to Anatolij Majnstruk, pseudonim Tolik, instruktor lokalnej szkoły jazdy, dobroduszny i szanowany w mieście mężczyzna, o którym nikt nie pomyślałby. Egorow nie wierzył własnym oczom. Przez kilka minut po prostu siedział, wpatrując się w zdjęcie, próbując przekonać się, że to pomyłka. Ale wewnętrzne uczucie niepokoju nie dawało mu spokoju. W końcu zdecydował się wezwać Tolika na rozmowę. Kiedy ten przyszedł, kapitan nie zaczął od razu mówić o swoich podejrzeniach. Usiadł naprzeciwko niego, długo milczał, a potem cicho powiedział: Tolik, ktoś cię szuka. Wygląda na to, że wpakowałeś się w coś poważnego. Majnstruk uniósł z zaskoczeniem brwi i spróbował się uśmiechnąć. Mnie. Daj spokój, Koul, pewnie coś pomyliłeś. Wtedy Jegorow wyjął z teczki to samo zdjęcie i powoli podał je przyjacielowi. Majnstruk spojrzał, uśmiechnął się, jakby pokazano mu kiepski żart, i powiedział z lekkością. To na pewno nie ja. Pomyliłeś kogoś. Pożegnał się, uścisnął dłoń i wyszedł. Tylko że nie wrócił już do miasta. Tego samego dnia zniknął Tolik. Nie odbierał telefonu w domu, a sąsiedzi mówili, że widzieli, jak w pośpiechu opuszcza mieszkanie z małą walizką. Dopiero wtedy kapitan Jegorow zrozumiał, że popełnił błąd nie w podejrzeniach, ale w zaufaniu. Nie tylko uwierzył mordercy, ale pomógł mu uciec. Pomimo osobistej przyjaźni, Jegorow musiał zgłosić przełożonym, że stracił podejrzanego. Detektywi natychmiast rozpoczęli badanie wszystkich powiązań Mainstruka i wkrótce ustalili, że Tolik ma młodszego brata, Leonida Mainstruka, również mieszkającego w Ust-Ilimsku. W trakcie śledztwa pojawiła się hipoteza, że bracia mogli działać razem. Wtedy grupa operacyjna udała się pod jego adres. Spodziewali się zobaczyć niebezpiecznego przestępcę, brutalnego, niezrównoważonego, o ciężkim spojrzeniu. Na wszelki wypadek policjanci przygotowali wcześniej kajdanki i trzymali broń w gotowości. Ale kiedy zapukali do drzwi i te się otworzyły, przed nimi stanął zupełnie inny człowiek. W progu pojawił się mężczyzna około czterdziestki, o łagodnym spojrzeniu i zmęczonej twarzy, w znoszonym swetrze. Spojrzał na nich spokojnie i pierwszy odezwał się.
Wstydzę się za Tolika. Wiem wszystko. Dopiero niedawno dowiedziałem się, co zrobił. Niedawno, opowiadał Leonid, siedzieli z bratem w samochodzie. Był wieczór, cichy, ciepły, za oknami leniwie kapał deszcz. Tolik długo milczał, patrzył w jeden punkt, po czym nagle opuścił głowę, a jego ramiona zadrżały. Zaczął płakać. Dla Leonida było to szokiem. Nigdy nie widział brata w takim stanie. Anatolij zawsze wydawał mu się silny, pewny siebie, zdolny rozwiązać każdy problem. Ale wtedy powiedział cicho, ze łzami w głosie. Bratku, gdybyś tylko wiedział, co ja narobiłem w tym kraju. Te słowa utkwiły w pamięci Leonida jak drzazga. Próbował wypytać, ale Tolik tylko machnął ręką, mówiąc, że lepiej nie wiedzieć. Kilka dni później brat zniknął, a wkrótce okazało się, że policja poszukuje go w związku z serią brutalnych morderstw. Podczas przesłuchania Leonid nie ukrywał prawdy, szczerze przyznał, że Anatol najprawdopodobniej ukrywa się u krewnych na Ukrainie. Funkcjonariusze natychmiast postanowili to wykorzystać. Wysłali tam telegram, rzekomo w imieniu Leonida, z krótką wiadomością. Przyjedź, wszystko spokojne. Leon. Na przynętę złapał się potwór, przekonany, że burza już minęła. Kilka dni później, kiedy stało się jasne, że operacja przebiega zgodnie z planem, sam Leonid znalazł się już w areszcie śledczym w Ust-Ilimsku. Śledczy podejrzewali, że mógł być wspólnikiem brata i traktowali go surowo. Podczas przesłuchań był zły, grubiański, krzyczał, uderzał pięściami w stół. Kilka razy domagał się adwokata, nazywając wszystko, co się dzieje, szaleństwem. Ale pewnego wieczoru, kiedy jeden z śledczych cicho wszedł do gabinetu i szepnął: To przez ciebie, Telie. To przez ciebie on to wszystko zrobił. Leonid zacisnął pięści, spojrzał prosto w oczy i ostro odpowiedział: Tak, przez mnie. To zdanie zmieniło całe śledztwo. Anatolij Majnstruk naprawdę bardzo kochał swojego młodszego brata. Dla niego był gotów na wszystko, nawet na morderstwo, nawet na to, by pogrążyć się we krwi, byle tylko Lenia miał dobre życie. Kiedy poinformowano go, że jego brat został aresztowany, Tolik sam skontaktował się z nim i powiedział: Puśćcie Leni. Opowiem wszystko. Wszystko, co chcecie wiedzieć. Tak rozpoczęła się spowiedź człowieka, nad którym ciążył straszny cień dzieciństwa. Po Wielkiej Wojnie Ojczyźnianej ojciec braci, Piotr Majnstruk, został skazany na dziesięć lat pracy poprawczej za pomoc niemieckim okupantom. W tamtych czasach takie zarzuty oznaczały nie tylko więzienie, ale także wieczne piętno zdrajcy. Matka, Anna, wkrótce również stanęła przed sądem za kradzież mienia kołchozu. Skazano ją na osiem lat obozów. Dwaj mali synowie zostali zupełnie sami.
Bez dachu nad głową, bez ochrony, bez jedzenia. Tolik i Lenia przetrwali, jak mogli, żebrali, zbierali resztki chleba ze śmietników, spali w szopach i pod wiatami. Sąsiedzi dokuczali im, obrzucali błotem, wyzywali od synów zdrajców. Te upokorzenia na zawsze zapadły w pamięć starszego brata. Wtedy Anatolij, jeszcze jako dziecko, przysiągł sobie, że nigdy więcej nie pozwoli, aby Lenia cierpiał. Będzie dla niego ojcem, obrońcą, opoką. Minęły lata. Anatolij dorósł, ukończył szkołę kierowców i zatrudnił się jako kierowca w kołchozie. Wydawało się, że życie w końcu zaczęło się układać. Udało mu się kupić stary motocykl, a później mały domek. Lenia też dorósł i poszedł do technikum. Bracia starali się trzymać razem, pomagali sobie nawzajem i wydawało się, że cień przeszłości stopniowo się rozprasza. Ale los przygotował dla Mainstruków kolejną próbę. Pewnego dnia, wracając z kolejnego kursu, Anatolij Majnstruk popełnił tragiczny błąd, który według śledczych stał się punktem zwrotnym w jego życiu. Był deszczowy wieczór, wąska wiejska droga, śliskie asfaltowe nawierzchnie i słaba widoczność. Nagle zza zakrętu na jezdnię wybiegł chłopiec, boso, z tornistrem w rękach, spieszący się do domu. Anatolij nie zdążył zahamować. Uderzenie było natychmiastowe i straszne. Dziecko zginęło na miejscu. Dla Mainstruka był to szok. Szczerze próbował pomóc, sam wezwał karetkę, ale nie udało mu się uniknąć sądu. Został skazany na cztery lata pozbawienia wolności za nieumyślne spowodowanie śmierci. Te cztery lata w kolonii ostatecznie złamały człowieka, w którym i tak gromadziło się wiele bólu i złości. Tam zobaczył, jak żyją według zasad, jak przetrwają silni i zrozumiał, że litość, dobroć i uczciwość w tym świecie są nic nie warte. Po wyjściu na wolność był już innym człowiekiem. Uśmiech pozostał na jego twarzy, ale w środku coś nieuchronnie się zmieniło. Wrócił do domu i od razu powiedział bratu. Lenia, koniec z kołchozem. Nie będziemy już pracować za grosze. Teraz będziemy żyć mądrze. Zajmiemy się samochodami, to zupełnie inne pieniądze. Pod koniec lat siedemdziesiątych i na początku lat osiemdziesiątych w całym kraju obowiązywał specjalny system dystrybucji samochodów. Kolejki po Żiguli lub Wołgi ciągnęły się latami, ale na dużych ogólnounijnych budowach, takich jak B A M, elektrownia wodna w Ust-Ilimsku, Brack i Sajano-Szuszenskaja, samochody były przydzielane najlepszym pracownikom bez większych opóźnień. Ludzie często nie zdążyli zgromadzić potrzebnej kwoty, więc brali samochód, aby go od razu sprzedać. W ten sposób powstał cały czarny rynek, sieć pośredników, spekulantów i pośredników. Tolik szybko zrozumiał, gdzie kręcą się prawdziwe pieniądze.
Tolik szybko zrozumiał, gdzie kręcą się prawdziwe pieniądze. Nawiązując potrzebne kontakty, poznał ludzi w salonach samochodowych i zaczął pośredniczyć między kupującymi a sprzedającymi. Do Syberii często przyjeżdżali robotnicy i rzemieślnicy z Azji Środkowej, Uzbekistanu, Tadżykistanu, Kazachstanu, Turkmenistanu. Tolik witał ich serdecznie, uśmiechał się, żartował, częstował wódką, obiecywał pomoc przy zakupie. Transakcje przebiegały pomyślnie, południowcy odjeżdżali zadowoleni, a on otrzymywał swoje procenty. Pieniądze płynęły strumieniem, a życie wydawało się znów wrócić do normalnego biegu. Ale wszystko zmieniło się po jednym wydarzeniu. Pewnego dnia Majnstruk przyłapał swoją żonę z kochankiem, młodym mężczyzną pochodzącym z Azji Środkowej. Jakby coś w nim pękło. W jednej chwili cały ból dzieciństwa, więzienia i upokorzeń wybuchnął w nim gniewem. Pobił kochanka na pół śmierci, a żonę wyrzucił z domu. Od tego czasu ogarnęła go patologiczna nienawiść, której nie potrafił kontrolować. Z czasem przerodziła się ona w obsesję. W każdym południowcu zaczął widzieć nie człowieka, ale wroga, zagrożenie, tego samego obcego, który rzekomo zrujnował mu życie. Wkrótce ta nienawiść przerodziła się w działanie. Najpierw po prostu oszukiwał ufnych kupujących, brał pieniądze i znikał. Ale żądza władzy i kontroli nad ofiarą szybko przerodziła się w sadyzm. Anatolij zaczął zwabiać przyjezdnych pod pretekstem sprzedaży samochodu. Częstował ich, zyskiwał ich sympatię, obiecywał pokazać towar, a potem, czekając na odpowiedni moment, atakował, zabijał i rabował. Przez kilka lat jeździł po kraju, jakby po trasie swoich własnych zbrodni. Obwód irkucki, Brack, Dżambul, Woroneż, Kujbyszew. Wyróżniała go zimnokrwista kalkulacja. Nigdy nie pozostawiał świadków i zawsze zmieniał miejsce zbrodni. Majnstruk był przekonany, że nigdy go nie złapią. I rzeczywiście, przez długi czas śledztwo nie było w stanie połączyć wszystkich epizodów w jedną całość. Kiedy w końcu go zatrzymano, zachowywał się prowokacyjnie. Podczas przesłuchań Majnstruk pozwalał sobie na drwiny, złośliwe uwagi, a śledczych nazywał dyletantami. Jedyną osobą, wobec której okazywał szacunek, był detektyw Rajs Mazitów, ten sam, który rozpoczął całą sprawę. Pewnego razu, podczas kolejnej rozmowy, Majnstruk niespodziewanie powiedział: Zapisz, Rajs. Mam na koncie dwadzieścia osiem morderstw w całym kraju. Ale udowodnicie tylko osiem. O pozostałych wam nie powiem. Nie zasłużyliście. Uśmiechnął się, jakby chwalił się zasługami, a nie przyznawał się do morderstw. Proces Anatolija Majnstruka był jednym z najbardziej głośnych na początku lat osiemdziesiątych.
Gazety pełne były nagłówków, a ludzie chodzili na proces jak na spektakl. Oskarżony zachowywał się nieadekwatnie. Krzyczał na prokuratora, obrażał świadków, uderzał głową o ścianę, próbował gryźć kraty celi, pluł i wykrzykiwał groźby. Wszystko to sprawiało wrażenie szaleńca, ale ekspertyza psychiatryczna uznała go za całkowicie poczytalnego. Po prostu cieszył się zainteresowaniem. Wyrok był oczekiwany. Najwyższa kara – śmierć przez rozstrzelanie. Przed egzekucją rzekomo powiedział strażnikom: Zrobiłem to, co chciałem. Przynajmniej jeden z nas z bratem coś osiągnął. Jego młodszy brat, Leonid, choć nie brał udziału w morderstwach, został jednak wciągnięty w sprawę karną. Pomagał Tolikowi w interesach, przewoził samochody, czasami przechowywał pieniądze, nie wiedząc, skąd pochodzą. Sąd uznał go winnym spekulacji i skazał na kilka lat więzienia. W sali sądowej Lenia stał blady, z opuszczoną głową, nie patrząc na brata. Majnstruk natomiast uśmiechał się, jakby to wszystko było dla niego tylko zabawą. Tak zakończyła się historia dwóch braci, których wojna, bieda i niesprawiedliwość zmieniły w symbole różnych dróg. Jeden wybrał sumienie, drugi krew. Dopiero teraz śledczy zrozumieli, że seria morderstw, która wstrząsnęła połową kraju, nie wynikała z chciwości ani przypadku, ale z wieloletniego bólu, który przerodził się w potworną nienawiść.